Witam Ciebie bardzo gorąco. Ciepłe dni Syriusza, w letnie dni, sierpniowe dni. Zapraszam, usiądź obok mnie i posłuchaj, co takiego ważnego jest teraz dla nas, dla każdego, tuż przed wielkim resetem. O ile wiesz, o czym mówię. Proponuję sięgnąć nagrania, co mówi Lew Kłykow, ale to nie jedyny człowiek, który nam przekazuje, jakie ważne to są dni. Czujemy to. Coraz szybciej się wszystko nam realizuje. Właśnie w sobotę i niedzielę, 23 i 24 sierpnia, tu w Autonomii Cztery Wiatry przeżywamy cudowne chwile z grupą, która czuje, że to są właściwie ostatnie chwile, by coś puścić, by pożegnać strażnika ciemności, by nastąpił pokój w głowie. Przepowiednia. Przepowiednia dotyczy totalnego oczyszczenia, wypędzenia z ziemi wszystkiego, co niszczy życie. Przepowiednia mówi, zajrzyj do siebie. Przepowiednia mówi, rozświetl serce. Podobnie mówią ludzie obudzeni. Dzisiaj jednak przekażę fragmenty tego spotkania, które tu nagrałam. I czy to wszystko, te nasze zabiegi, zabieganie o cokolwiek, o sprawy majątkowe, takie życie rodziną, przejmowanie się, branie na siebie, to wszystko są przeszkody. I nie będzie pełnego otwarcia. Wielu chce się obudzić. Tylko czy wie, co to oznacza? Obudzić znaczy, jak wąż ściąga skórę, tak my mamy ściągnąć przeszłość. Są tradycje, które nam służą, ale są naprawdę takie, które mocno nas obciążają. Pokój w głowie to jest ten start, to jest te wyciszenie, to jest ukochanie systemu nerwowego i bycie w stanie theta, to co potrafią dzieci.
Zapraszam Ciebie na bardzo ciekawe fragmenty tego spotkania oczywiście. Nie ma to jak być w grupie, gdzie można się poprzytulać, gdzie można spojrzeć sobie w oczy, posłuchać, jak na koniec soboty muzyk, czy akurat tym razem był Sławomir Kubas, czy inny czasami się trafia na muzyk, który śpiewa i gra przecudnie, gdzie można przy ognisku celebrować, a jeszcze jak w taki czas obfitości, tak, bo lato jest tym nabrzmieniem owocu obfitości. Dostaniesz taki prezent, ach, to jest cacko, które dbam teraz, mam na uwadze, bo potrafię takie filiżaneczki utrącić, spuścić, zbić. <laughs> I tu jedna z cudownych kobiet czuła, że potrzebuje tą taką piękną filiżaneczkę i mi przyniosła w darze. Zapraszam. A na końcu posłuchaj, co niektórzy z tych, co byli, mówią o swoich przeżyciach. Dziękuję serdecznie. Nie ma to jak być na żywo, a następnym razem spotykamy się w październiku, 25 i 26 października. Ilość miejsc ograniczona, zwłaszcza w niedzielę. I proszę zajrzyj na stronę aumakua.pl, a tam trochę więcej na ten temat znajdziesz.
Mamy dni Syriusza, to co robi Syriusz, który wszedł prawie równo ze Słońcem 22-23 lipca i cały czas jesteśmy do września pod jego siłą, to znaczy, że niweluje działania Gwiazdy Śmierci. Przez to w starożytności wiele praktyk robiono, żeby wykorzystać ten czas. Teraz to już jest namiastka. Ludzie pozapominali, jak wykorzystać te dni mocy. To są przesilenia letnie, wszystkie przesilenia plus kilka dni w roku takich, które warto wykorzystać. I co my tu możemy zrobić? Po co my tu jesteśmy? W jakim miejscu, w jakiej przestrzeni jest obfitość? W jakim miejscu jest radość i szczęście? Tylko w nicości.
Czyli mamy tutaj omówione, dlaczego ten czas wykorzystujemy. A do tego ten, kto słuchał Kłykowa, to wie, że no potężna fala słońca, jeszcze o słońcu powiem, potężna fala ze słońca też idzie, więc rozświetla iluzję, rozsypuje się iluzję. To, co ludzie trzymali latami, to teraz się już nie da ukrywać. Mało co i już wypływa prawda. A 30 sierpnia, czyli lada dzień, oczyszczanie wszystkiego, co negatywne, te ciężkie energie, które człowiek dźwiga, to będą zmiatane i człowiek może nie wytrzymać tego. Jest i tak dużo samobójstw, do wariatkowa odsyłają. Co my robimy? My całe lata przygotowujemy się właśnie do tego wielkiego resetu i jest, może widzicie w rodzinach, w związkach bardzo dużo rozpadów. Dlaczego? Bo to kobiety z reguły całe lata poszukiwały, robiły coś z sobą, pozyskiwały wiedzę, wyciszały się, starały się, no, że coś więcej jest niż tylko jedzenie i spanie i praca. I dlatego już teraz, już te energie kobiet się mocno podwyższyły, mężczyźni nie rozumią kobiet. Nie to, że są źli, nie rozumią i dlatego rozpadają się związki. Także my mamy to, no, pogodzić się z tym, bo nikogo nie uratujemy. Każdy tylko sam odpowiada za siebie. Jesteśmy wiedni, tak? Ale to ja decyduję, czy zjem kakao, wypiję, czy wypiję kawę, czy wódkę. Póki co w umyśle mamy jakieś decyzje. Ale kiedy dojdziemy do tej nicości, Budda potrzebował na to 6 lat. Tak mu nie pasowało życie, chociaż w bogatej rodzinie żył, że powiedział, dopóki nie rozpracuję, czym jest życie i śmierć, będzie pod drzewem siedział. Tak? Batki, taka nazwa drzewa. Siedział 6 lat. Po 6 latach dotarło do niego, że jedyna prawda jest w nicości. Jeszcze parę tygodni siedział, żeby to wypraktykować, jak to się żyje w tej nicości i potem zaczął nauczać. Ale na jego podstawie zrobiono religię. A co w związku z tym? Trzeba długo medytować, chociażby jak Buddha, trzeba być w odosobnieniu, trzeba pościć. A to wcale tak nie ma być, bo właśnie w nicości jest radość, jest spontan, to źródło żyje tym ciałem. I czyż to nie jest dobrze wiedzieć, że to wszystko, co robimy, było bez sensu?
Nie.
Nie.
No tak. Ile czasu, ile pieniędzy.
Tak, poszukiwania. I teraz na moment sobie zamknijcie oczy, tak? Na moment zamknijcie oczy i wyobraź sobie teraz, że masz wystarczającą ilość czasu. Mnóstwo. Nie ma zegara, nie ma kalendarza, nikt cię nie popycha, nie popędza. Jak żyjesz w przestrzeni, kiedy wiesz, że masz wieczność do dyspozycji? Co robisz? Na pewno wszystkie zegarki pójdą do śmieci. W wieczności żyje nasza wieczna dusza, tylko trzeba się z nią połączyć, otworzyć. I to, co robimy, otwieramy się właśnie na tą wieczność, na to, co jest nieograniczone. Siła męska bardzo ogranicza, żeńska rodzi, on niszczy, on odgradza. Ale to jest ten czas, by te dwie siły splotły się, bo wychodzą z jednego źródła. Męski promień, fala w odwrotnym kierunku płynie niż żeńska. Jeszcze przypomnij sobie, jak wygląda szachownica, szachy. Nawet jak nie graliśmy w szachy, to mamy pojęcie. Szachownicę uwielbia Matrix. Matrix znaczy kontrola. Tam są różne pionki. Królowa, król. Kto grał w...
Wieża, skoczek, laufer.
Wieża jest tak. Tak.
Konik.
Konie są tak.
Mówiłem skoczek.
I teraz patrz na tą grę, na te wszystkie figury, bo życie pozorne, w którym jesteśmy, przypomina grę takiej na szachownicy. Dużo filmów, dużo przestrzeni, wszędzie pokazują nam tą pałace, zamki, wszystkie podłogi w szachownicach.
Kościoły też białe.
Tak, i teraz zobaczmy w porównaniu ze swoim życiem, jaką figurą jesteś na tej planszy. Niektórzy właśnie są tym koniem, co przeskakują, niektórzy królem, ja tu król, władca, mam rację zawsze. Niektórzy mówią, a jednak trzeba być królową i to całe lata mi też powtarzano, trzeba być królową, bo królowa bierze wszystko. Dzisiaj już wiem inaczej. Trzeba po prostu zejść z tej gry. I na tej grze jeszcze jest inna przestrzeń, I tu na tej szachownicy przestrzeni matrixowej życia pozornego, czyli mówi się inaczej dialektycznego, jest jeszcze zegar i waga. To wykorzystuje Matrix. Zegar, właśnie ten czas, bo się spóźnisz, wszędzie na czas, na czas. Tak? Jest napięcie, wszyscy są napięci, gonią. Nie wiedzą, że żyją w wieczności, więc gonią. Wszystko chcą zrealizować, nachapać się, zwiedzić jak najwięcej miejsc w świecie, w Polsce.
Zdążyć.
Zaliczyć, tak, zaliczyć, posmakować. Stąd rodzą się te uzależnienia, wszystko Matrix o tym wie, uzależnienia, przyzwyczajenia, na to nas hakują, na smakowanie. Nie dla zdrowia, jak kiedyś było, tylko mówi smacznego, teraz się mówi smacznego zamiast na zdrowie. No ale to już idziemy. I tutaj jest ten zegar i waga. Waga to jest ważenie naszych grzechów. Jesteś dobry, no to masz ciut lepiej w tym życiu. Masz ciężkie, no to przewinienia, no to tutaj my możemy bardziej z ciebie doić tą energię. Co mamy jeszcze w tej przestrzeni tej gry? Jest jeszcze przestrzeń ustawienie duchowe. I tu w tym ustawieniu duchowym jest wiele nitek, wiele naszych żyć. Wiele naszych żyć jako nitki. I teraz jedna z tych nitek jest naszym życiem pierwotnym, takim, jakie zaplanowało dla nas, jakie stworzyło źródło. To jest nasza matryca pierwotna, świetlista, jasna, pełna obfitości i cudownego życia. Jak dotrzeć do tej nitki, by być nią prowadzonym? Jak dotrzeć? To właśnie robimy różne takie wejścia, otwarte modlitwy, medytacje, gdzie kontaktujemy się ze źródłem serca, a przez nie, przez róże serca, przez szambale serca, niektórzy mówią, kontaktujemy się z istotami, którzy mają otwarte serca i mają do nas kontakt i pokazują nam w obrazach, mniej w dźwiękach, bo to jest trudniej usłyszeć, natomiast bardziej w obrazach nam pokazują, to jest język duszy, jak my mamy żyć, na co się kierować, żeby z kilku dróg wybrać właśnie tą jasną, tą naszą, tą, którą mamy iść. I się nie troszczyć, czy dobrze zrobiłam, czy źle zrobiłam.
Czyli to jest ta nitka jasna. I wtedy już się niej trzymamy. Zawsze pilnujemy, żeby nas ruch serca prowadził, żeby podpowiadał. Jeśli czytaliście tą książkę Niebiańską Przepowiednię, tą trylogię, to już nawet w pierwszej części jest pięknie pokazane. Jesteś na rozdrożu dróg, las, pola, cokolwiek. No i teraz którą iść? Nie ma drogowskazów. No ale wiesz, bo ta jedna, którą mam iść, jest nieco jaśniejsza, tak? Bo te światło moje, z mojego serca, które najbardziej bije przez serce, ale generalnie całe ciało świeci, ma mnie poprowadzić. To i teraz jak właśnie dojść do tej ścieżki jasnej, obfitości, radości, żeby wszystko mi sprzyjało. Pragnąć, tęsknić, tęsknię za tym światłem absolutu, tęsknię za swoją pierwotną istotą, ale tak naprawdę to nie jest ścieżka. To, co niewidoczne, trudno jest przekazać ludziom. Wymyślono różne filozofie, metafory, symbole. To też nie jest ścieżka. Po prostu ja jestem tą ścieżką, tyle że widzę ten promień, który mnie naprowadza. Może to tak. A nam podpowiadają, jak te istoty świetliste, które nie wiem gdzie jeszcze, ale to co wiem, to żyją w Szambali, może w Agarcie też. Oni są nazwani ostatni ślad. Ci, którzy trzymają w sobie zapisy tego człowieka, który został stworzony przez źródło pierwotnie. Wychodzimy z posłuszeństwa, wypowiadamy to posłuszeństwo i zaczynamy słuchać naszego wnętrza. I my poszukiwacze właśnie tej ścieżki naszej, tego serca, niektórzy nazywają to w pełni obudzeni, że my przypominamy takie wschodzące słońce, ale nasze promienie jeszcze widzą dużo przeszkód i trudno nam jeszcze jest żyć, dopóki te wschodzące słońce w pełni nie scali się z tym słońcem, z tym źródłem absolutu. Czy jesteśmy w stanie poznać siebie? Jest to niemożliwe. Światło nie jest możliwe, żeby siebie poznało, bo nie ma tego drugiego. Wszystko jest jednym.
Ja chcę zawsze uciekać, chować, ukrywać, maskować. Chwila na pytanie. Jakie są moje poczynania, które muszę wypierać? Boję się do nich przyznać.
Tylko ci, co mają połączenia DNA z przestrzenią, są pod szczególną ochroną eterycznej Ziemi i to w każdym czasie. Jak zacząć? Trzeba przyznać. Naprawdę nic nie wiem, kim jestem. Nie wiem nic o swej prawdziwej istocie. Ważne jest uznać, że jest to chwila przejściowa. Taka egzystencjalna pustka. Da się to przeżyć. To jest chwilowe. I nie można tym kierować. Ale mogę się rozluźnić. Jest ulga. Walka nie ma sensu. Kto zarządza światem? Ciągle szukamy chwil aprobaty naszej tożsamości. Szukamy miłości. Chcemy, by inni podziwiali, kochali. A to robi strach samotności, śmierci. I on jest potężniejszy, niż ktoś myśli. Nie będzie tej aprobaty, to na pewno umrę. Bez niej nie istnieje. To pustka i śmierć, mówi ja. Nie chodzi o zrozumienie, lecz rozluźnienie i oczekiwanie na wewnętrzny głos, ruch, prowadzenie, radowanie chwilą, która właśnie jest. To magia, nie widać jak się tworzy, jak zagęszcza, przybliża, jak się pojawia. Jest synchronia z polem energii, a ono dostarcza wszystko, co potrzeba. Czy dalej chcesz bronić przekonania, że wszystko od ja zależy? Taka pycha powoduje zamknięcie bram do Królestwa Niebieskiego, do wolności, do prawdziwej duszy. Przy takim oszukiwaniu siebie i innych nie dojdzie do transfiguracji. Rozbudza się schiza, dwoistość. Nawrócenie to zmiana stylu zachowań. Religie głoszą o nawróconych, ale nie ma tam przemiany, fundamentów. Sami tworzymy sobie przeszkody. Pokonamy jedne, pojawiają się drugie.
Wiesz, o czym mówię, prawda? Warto znaleźć jądro ja, które jest źródłem każdego zła. Jesteśmy recydywistami. To jest głębokie schorzenie. Tylko szczera skrucha, tęsknota za światłem miłości, spojrzenie w jej stronę jako jedni całości daje ulgę. Czas na skruchę. Rozluźnij się. Oddychaj całą piersią. Poczuj, jak rozszerza się przestrzeń wokół, a każdy wydech niesie falę pokoju coraz dalej, głębiej. Czas na obserwację, kontemplację, pytania. Chcę żyć w świecie dialektycznym, pozorów, czy prawdziwym, wolnym, jako całość, jako nicość, jako jednia.
Z całego serca dziękuję tutaj Elżbiecie za jej cudowną miłość źródła, którą przejawia tutaj i wszystkim, którzy tu są, że mogliśmy się spotkać i powrócić z powrotem wszyscy do domu. Dziękuję Wam z całego serca, że jesteście.
Ja wynoszę radość, radość dziecka. Bawmy się jak dzieci. I to uwolnienie się od strażnika to niesamowita rzecz. Ja zaczęłam fruwać, tak jak kiedyś w młodości fruwałam. I z tego się cieszę, że to już jest tak, jak było kiedyś. I po prostu to już się nie zmieni. I dziękuję za to. Dziękuję Elżbiecie, dziękuję całej grupie.
Ja się bardzo cieszę. Jestem radosna, szczęśliwa, jakby obudzona w innym miejscu. To powietrze, ta przestrzeń, Elżbieta, małżonek dziewczyny, no niesamowite. No ja się cieszę, no radosna jestem. U mojego boku Mirek to podwójnie mnie podnosi. To szczęście. Dziękuję.
No ja bym chciał podziękować wszystkim. Może krótko, dlatego że poznałem Nową rodzinę duchową.
Dużo się zadziało przez te 2 dni. Jestem wdzięczna za to wszystko. Z pewnością to zaprocentuje już od teraz i w przyszłość. Jestem wdzięczna za to, że przeszłam te wszystkie procesy, które mają za zadanie wywalić całkowicie strach i żyć już w światłości, w radości, w miłości i w jedności. Dziękuję.
O, te 2 dni spędzone w tym cudownym miejscu uświadomiły mi, jak ważne jest przebywanie z pięknymi ludźmi w pięknym miejscu, w cudownym otoczeniu. I uświadomiły mi, że najważniejszą rzeczą, jaka jest we wszechświecie, jest miłość, bezgraniczna miłość, a także przypomniały mi o tym, jak ważna jest siła medytacji i ile ważnych rzeczy można właśnie uzyskać poprzez umiejętne zwracanie się do źródła poprzez właśnie medytację. Serdeczne dzięki.
Dziękuję bardzo Wam wszystkim, Elżbiecie i każdemu z osobna. To jest cudowne przebywać w Waszym towarzystwie. Czuję się jak w domu, czuję się jak w rodzinie, czuję się w odpowiednim miejscu. Bardzo to jest takie budujące i wznoszące. Oczywiście dostałam wszystkie odpowiedzi na pytania, które gdzieś się tliły we mnie. Poczułam miłość i teraz na końcu w tej medytacji przypomniałam sobie, czym jest wolność. I to było piękne. Tęskniłam za tym i poczułam, co to jest za jakość. Dziękuję.
No jestem przeszczęśliwy, że jest mi dane uczestniczyć w różnych zajęciach, jakie tutaj są organizowane.
Zajęcia nie są równe, nie są podobne jedno do drugiego. Na każdych zajęciach są różne istoty i tak się tutaj konfigurują, że do każdego spotkania jest odpowiednia grupa. To jest niesamowite, nawet czasami do ostatniego dnia jedni odchodzą, drudzy przychodzą. Taka jest rotacja i summa summarum jest no przewspaniale, przeszczęśliwy jestem, że mogę z wami być pięknymi istotami. Dziękuję.
Chciałabym wszystkim podziękować za procesy, aktywne zajęcia i za te procesy, za wiedzę, za ukazanie czy braków, czy problemów, jakimi się jeszcze borykam, pytań, na które dostałam odpowiedzi, czyli między innymi te braki, że za wiedzę. Cieszę się, że jestem w odpowiednim miejscu, z odpowiednimi ludźmi i cieszę się po prostu, że spędziłam aktywnie tutaj z Wami te 2 dni piękne. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.